Marcin Bielec, który reprezentuje partnera strategicznego, czyli hotel Jakubus. Dzisiaj byłeś tutaj w jury technicznym. Chciałem zapytać się o wrażenia.
Uważam, że konkurs wyszedł bardzo fajnie, chociaż zabrakło mi rzeczy od strony technicznej, jak zadbanie przede wszystkim o produkt. Głównym produktem był karp. I uważam, że od tej strony, że tak powiem, ten karp w pewnych kwestiach nie był za bardzo dopracowany. Zabrakło mi tej chrupiącej skórki, chociaż uważam, że część szefów kuchni, kucharzy bardzo fajnie się sprawdziło, bo wykorzystało elementy, które fajnie łączyły tego karpia smakowo. Jest to ciężki produkt, więc warto nad tym pracować, by tutaj uwzględniać wszystkie techniki kulinarne, a przede wszystkim pomyśleć o procesach tych kulinarnych.
Właśnie, bo ciekawe jest to, bo ty w swojej karcie masz karpia na co dzień.
Tak, mam. Ja u siebie w mam w, w karcie w zasadzie stripsy z karpia, czyli nic innego jak prosty filet z karpia, sól, pieprz, głęboki olej, mamy majonez sepi, do tego kimchi, bo wiadomo, jest jesień, więc musi być tam od. Kimchi jest bardzo łagodne i do tego twaróg. Zwykły twaróg lokalny, wymieszany z chrzanem, tak? Czyli w zasadzie można powiedzieć trochę kuchnia fusion azjatycka, ale są te polskie fajne smaki, łagodne kimchi.
Badajcie.
Zapraszam serdecznie.